Dzień dobry. Witamy się w kolejnym Mount Logu. Dzisiaj opowiem wam o kolejnym mouncie, którego da się zdobyć na Korthii. Jestem prawie na miejscu, ale jednak troszeczkę RNG mnie tutaj kopie w dupsko. Więc postanowiłem to nagrać już na prawie końcówce tak naprawdę. I opisać wam, jak można go zdobyć. A i sam liczę na to, że być może RNG mnie uratuje. O co chodzi? O co chodzi? Mamy w Korthii do zebrania 10 grzybków, żeby zdobyć pewnego mauncika. Więc patrzcie, tu jest jeden z nich i to są Invasive Mushroomy. Jeżeli chodzi o mounta, o którego dzisiaj będziemy omawiali, to będzie Darkmaul. I mamy jego, proszę, taki oto misiek. W jednym z poprzednich odcinków z Malboga był pomarańczowy, to jest fioletowa wersja. A więc, co trzeba zrobić? Ogólnie na mapie ja mam zaznaczone te grzybki w ten sposób. Jeżeli macie handy notesy, zakładam, że to jest handy notesów, to jest parę obszarów, na których respią się te grzybki, czyli 4-5 respawnów mniej więcej. Tu jest jeden. To jasno-niebieskie to jest drugi, fioletowe mamy trzeci, zielone mamy czwarty, z tego co widzę 4. Ogólnie 4-5 grzybków dziennie się respi, więc nie możecie tego przefarmić, to jest soulbound. I teraz tak, co robimy? Codziennie przychodzicie na mapę, zbieracie te skarby i lecą wam różne formy grzybów. No mi tu poleciał mushroom fungi. Przelećmy się dalej, zobaczmy, spróbujmy zdobyć jeszcze jeden. One są mniej więcej obok drzew, na jakichś wyższych lokacjach. Czasami trzeba się namęczyć, żeby się tam dostać. Jaki jest nasz cel? Potrzebujemy zebrać 10 grzybów i nakarmić takiego, no dosłownie naszego tytułowego mounta, czyli Darkmaula. Invasive Mushroom jest tu na mapie. Słuchajcie, pójdziemy sobie tu. To jest jeden z łatwiejszych akurat pozycji. Zbieramy sobie i nie poleciał. No i powtarzacie tą czynność codziennie 5-4 razy. Na Korthii oblatujecie i macie szansę, że poleci wam itemek. To jest to. Tasty Mushroom. I to jest mushroom, nie mushroom, tylko mushroom. I gdzie możecie jechać z tym grzybem? Tutaj macie Darkmaula na mapie, pokazuję wam pozycję. Podjedziemy sobie tam, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o co chodzi, gdzie on jest. I teraz tak. Karmiąc tego Darkmaula, on nam pozwala siebie ujeżdżać przez 2 minutki, więc dla pewności, że zaliczyło wam oddanie grzyba, polecam chwilkę na nim pojeździć i dopiero z niego zejść. Możecie zejść wcześniej, chodzi o to, żeby policzyło wam do questa. No, więc tutaj mamy Darkmaula i z tego, co dobrze zrozumiałem, jeszcze mu grzybów nie oddawałem, klikamy to. Proszę.
O! I mamy. I tu mamy 2 minutki. Pozwolił nam na sobie pojeździć, więc będziemy mieli jednego grzyba oddanego, prawda? Zobaczmy sobie, czy nam to addon zaliczył. Tak dla pewności. Mamy 1 na 10. Jak zrobicie to, co ja teraz zrobiłem 10 razy, możecie wszystkie grzyby jednego dnia oddać, jak chcecie, tylko pamiętajcie, żeby zejść sobie z mounta. Pyk. I buffa ściągnąć, dla pewności. Nigdy nie wiecie z Blizzardem, co się dzieje. To wtedy dostaniecie mouncika. On tu widzę biega zadowolony. A więc to by było na tyle. Powodzenia w waszej farmie. Napiszcie może w komentarzu, jeżeli uda wam się dotrwać do końca. A ja zapraszam was na kolejnego Mount Loga. Powodzenia. Trzymajcie się.